Hello!
Hello.
Dzisiaj chciałyśmy tutaj wszystkim pokazać to, z czym spotkałyśmy się na zakupach urodzinowych. Czyli chciałyśmy pokazać maszynkę, automat, automat do robienia lodów kulkowych.
Automat. Maszynę, automat.
A ta maszyna, to znaczy lody, te, te lody, pokaż, to one, te, te, te. O, zobaczymy, które będzie widać, a tak naprawdę żadne, ale nie szkodzi, wstawię zdjęcie. No więc tak, jak to było? Poszłyśmy sobie
Na zakupy yy, urodzinowe.
urodzinowe i zachciało nam się lodów. No, proszę bardzo, na zdjęciu widać co?
No to limony.
No.
Normalnie.
Yy, bo nas tak to, trochę to zaintrygowało, jak, jak może wyglądać robienie lodów y, kulkowych.
Ja myślałam, że to będzie jakoś robić tę maszynę i będzie to widać, a to wybiera z pojemnika.
Znaczy, ja, ja w ogóle myślałam, że to będą e, e, kulki nasypane do, do ro, rożka, do wafelka.
Troszkę.
A okazało się, że to jest zupełnie coś innego i że tak naprawdę
O, wyciąga, wyciąga.
to jest fajne, tak?
Mango. To jest satysfakcjonujące. Zaraz widać kamerę zaraz. Ale to jest.
To jest fajne.
I wyciągają to małe chińskie rączki.
Małe chińskie rączki to chyba, myślisz, że to one? Znaczy tak, dobre były te lody? Dobre były, mi też smakowały. Ja jadłam mango, a ty?
Yy, limonka i cytryna.
I, yy, no.
Z cytryną.
No.
No.
To teraz opowiadaj po kolei, jak to się stało, tak? Dostałaś te lody do ręki i co dalej? Uwaga, testing lodów.
Już tak?
Tak. Jak jogurt.
Czekaj, najpierw sobie łyżeczkę zmienię. Ej.
No nie!
O nie!
O nie!
O nie, zbieraj z tego, szybko zbieraj sobie.
Trochę się wysypały.
Przy otwieraniu, tak?
Tak.
No tak, to jest ten minus tych lodów, tak? Że tam są kuleczki i trzeba bardzo przy, przy otwieraniu, no, no i trzeba przy otwieraniu bardzo, bardzo, bardzo uważać, bo rzeczywiście się wysypuje, potem ciężko to zbierać, bo te kuleczki są zmrożone, ale są bardzo smaczne, bardzo smaczne.
Zdjąć ten papierek, bo on się wyślizguje. No.
Troszeczkę tak jak sorbet smakują. No i w ogóle fajny bajer, że to jednak jest takie...
W automacie i w kuleczkach.
A mnie do, dodatkowo, dodatkowo, yy, znaczy na wielki plus bym powiedziała, że można płacić w tym automacie kartą.
No. Można kartą płacić. A my o tym nie wiedzieliśmy.
No, pier... no o, o tym nie wiedziałyśmy. Pierwszy raz się z tym spotkałyśmy.
I drobne długo jeszcze.
Yy, dobrze, że miałam te drobne.
No.
Dobrze, że miałam. Wszystkie wyłuskałam te drobne.
Tak to by nie było tego filmu.
Minusem jest cena, bo, bo za taki mały pojemnik, a ten pojemnik właściwie, no mały był, tak?
No tak.
Nie był duży. Yy, sześćdziesiąt gram, no osiem złotych, osiem złotych, a z drugiej strony gałka, no bo, bo tam chyba były ze dwie gałki, tak?
sześćdziesiąt gram. sześćdziesiąt gram. osiem złotych. No tak ogólnie to dwie gałki, dwie gałki.
Dwie gałki. To gałka za, za cztery złote to nie jest tak źle, nie?
No.
No. W każdym bądź razie fajny bajer.
Fajnie.
Podobało nam się, usiadłyśmy, zjadłyśmy to, co nam się nie wysypało, to zjadłyśmy.
Tak. Tak.
To, co nam się wysypało, sprzątnęłyśmy na ile, e, na ile dało radę.
Nie zjadłyśmy.
Nie zjadłyśmy, chociaż, chociaż,
<laughs>
chociaż nas by skusiło, gdyby nie to, że to brudne. Jest moc, są zakupy, są zjedzone lody.
Tak.